Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W międzyczasie trwają prace, bo czas jest u nas bardzo ważnym czynnikiem i mamy to wyliczone w checkliście naprawdę co do minuty, a musimy wystartować naprawdę zgodnie ze wszystkimi zasadami, z wydanym pozwoleniem, dlatego że jesteśmy na ścieżce podejścia do lotniska w Bydgoszczy. Tutaj dokładnie nad nami jest ścieżka podejścia, Bydgoszcz jest w tamtą stronę i musimy to mieć wszystko dobrze skoordynowane, tak jak zawsze zresztą, co podkreślam, bo bezpieczeństwo w naszym hobby, bezpieczeństwo w każdym zakresie, chociażby przy operacji z gazem jest bardzo ważne. Startujemy na helu. Hel nie ma właściwości po zmieszaniu się chociażby z powietrzem, nie ma właściwości palnych albo wybuchowych, więc spokojnie możemy być dość blisko. W momencie, kiedy startujemy na wodorze, robimy to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy startujemy sami i przy dodatkowych zabezpieczeniach jest gaśnica. Można to robić bezpiecznie, więc nie obawiajmy się też wodoru. Witam serdecznie. Chciałem też przede wszystkim oprócz powitania ekip, co zaraz uczynię, chciałem przedstawić i przywitać serdecznie pana Andrzeja Szczękę z firmy Qumak, który przyjechał tutaj z Warszawy. Doskonale wiecie, bo pisaliśmy, a też czytaliście w internecie, Qumak S.A jest notowany na giełdzie, jest to firma lider rynku integratorów IT w Polsce, a dodatkowo nie obawia się wspierać takich inicjatyw i jest współorganizatorem konkursu Minisat Mikro, a współpraca przebiega idealnie, jak widzicie, więc wynikiem tego jest nasze dzisiejsze spotkanie. I teraz tak, no właśnie, za chwilę opowiemy sobie o eksperymentach. Ja chciałem tylko, żebyśmy się też bliżej mieli okazję poznać i zacznę może od grupy słupskiej. Grupa słupska jest tutaj. Estera Jurczyk, pokaż się nam, pomachaj. Sympatyczna dziewczyna. Z drugiego liceum imienia Adama Mickiewicza w Słupsku Jakub Pal, również drugie liceum ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza w Słupsku. Ryszard Knop jest z liceum z Bytowa o takim Patronie bojowników o wolność, polskość ziemi bytowskiej. Nie? Już nie? Zmieniliście? Jest jeszcze. Jeszcze tak jest. <laughs> Okej. I Sebastian Muszyński ze Słupska, z liceum. Jest Sebastian Muszyński? Nie przyjechał. Okej. Grupa poznańska. Do matur się przygotowuje. No to trzymamy kciuki. Grupa poznańska, Zespół Szkół Łączności w Poznaniu imienia Mikołaja Kopernika. Nam wasza szkoła jest bliska o tyle, że wszyscy w Kopernikusie jesteśmy radioamatorami, więc łączność, a nawet wśród nas są absolwenci waszej szkoły. Artur nie dojechał dzisiaj też, słuchajcie, no właśnie, bezpieczeństwo bezpieczeństwem, a nasz kolega Artur Schreiber z Poznania miał stłuczkę po drodze i jako jedyny nie dotarł dzisiaj. Na szczęście jemu się nic nie stało, ale samochód się uszkodził. Artur właśnie jest absolwentem waszej szkoły. I przywitajmy może Sebastiana, po kolei Sebastiana Waligórskiego, Marka Balcerzaka, Dawida Janasika, Dominika Andrzejewskiego, Marek Żabnicki. Nie ma pana Janusza Pochmary, bo ma zajęcia, pracuje na uczelni, na Politechnice Poznańskiej, jest opiekunem grupy i prowadzi zajęcia. Jest chyba jeszcze pan Jerzy Małecki. Nie? Też nie mógł dotrzeć. Pisał wczoraj jeszcze, że się wybiera.
Miał nadzieję, ale niestety w związku z nowymi egzaminami zawodowymi musiał.
Okej, ale jest sympatyczna pani, która dba w zastępstwie. Dba, opiekuje, chociaż pan Janusz pisał, że ja się zapytałem, czy będzie i czy będzie opiekun. Jakiś pan Janusz stwierdził, że to są ludzie pełnoletni, maturzyści, więc w ogóle nie ma potrzeby, ale cieszę się, że pani jest. Grupa z Górska w międzyczasie ma jakieś zajęcia, to są gimnazjaliści, więc mają jakieś swoje obowiązki. Tam przygotowali taki fajny napis, który mają ochotę zobaczyć później na zdjęciach.
Mamy sznurek balonu czy nie? Balon jest odcinany spiralką. Jak spiralka odleci, to wyciągnie zworkę. Tracker nam przekaże na ziemię takim bitem danych na APRS-ie informację o tym, że ten sznurek mechanicznie odleciał. <laughs> Zworka komputerowa, tak? Ale coś chyba tam jeszcze odpadło, to gąbeczki mieszczą się.
Już są w Grudziądzu i chłopaki są w Grudziądzu, Paweł, w ogóle.
Dobrze, no to pięknie. To ja i tam sobie gdzieś czekają.
I jak poleci balon z prędkościami wznoszenia, trzeba będzie przeliczyć jeszcze raz i podać im mniej więcej.
Pięknie, póki w sumie nie trzymam w garści.
No i to trzymasz, tak?
No tak, i wiesz, jeszcze kurczowo tak z przejęciem wielkim.
Tutaj jakby
Witam, dzień dobry, Maciej Jakimiec, Copernicus Project się kłania.
Dzień dobry panu.
Chciałem zgłosić, że jesteśmy gotowi i zgodnie z wydanym notamem o godzinie 12 chcielibyśmy wystartować balonem wolnym bezzałogowym z Górska koło Torunia.
Jesteśmy już po rozmowie z wieżą w Bydgoszczy i z FIS-em w Gdańsku i ostatni telefon do pani.
Mhm. Dobrze, tylko wie pan co? Ja tutaj nie widzę odpowiedniego.
Jest notam, jest potwierdzenie z 6 maja.
Aha.
Pan Sosin.
A ma pan numer notamu może? Przepraszam najmocniej.
Numeru notamu nie mam, ale mam potwierdzenie faksowe od państwa, że takowy został wydany.
A o której będzie ten balon?
O 12, czasu lokalnego oczywiście.
12:00 lok. Dobrze, dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Koleżanka trzyma również spadochron, jest to bardzo ważny element.
Startujemy! Odliczanie! Maćku, odliczanie!
Teraz za chwilę poproszę wszystkich, żebyśmy odliczyli od 10 do 0.
Już odliczamy. Śmiało.
Jeszcze raz, spokojnie, spokojnie. Jeszcze raz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak!
O! Jeszcze.
Teraz machamy, dlatego że kamery nagrywają, więc machajmy. Niech wszyscy nas zobaczą.
I teraz tutaj.
Ten sprzęt, który przynieśliśmy, wróci do nas za